Jeśli wierzysz, że Jezus jest Twoim Zbawicielem, nie odchodź. On właśnie teraz mówi bezpośrednio do Ciebie. Jestem Twoją siłą, gdy świat próbuje Cię osłabić. Jestem Twoją tarczą, gdy podnosi się zazdrość i Twoim światłem, gdy wszystko pogrąża się w ciemności. Żadne słowo nienawiści, żadna zła energia, żadne zło nie dosięgnie Cię, bo moja ręka Cię chroni. Kiedy ciężar życia każe Ci upaść, pamiętaj, ja już zwyciężyłem za Ciebie. Burza może szaleć, ale w Tobie płonie płomień, którego żaden wiatr nie zgasi. To moje światło. Żadna broń wymierzona przeciw Tobie nie zwycięży, bo moja dłoń Cię podtrzymuje, a moja miłość Cię strzeże. Wypowiedz z wiarą, Jezus jest moją tarczą. Uwierz w moc mojego imienia, a zło ustąpi przed Tobą. Teraz napisz amen w komentarzu, polub ten film i udostępnij go, aby szerzyć moje słowo tym, którzy go potrzebują. Mój pokój Cię otacza i nigdy Cię nie opuszczę.